Narzekałem ostatnio, że Skiff wpierdala horrendalne ilości jedzenia, ale jest w tej grze coś, co wpierdala jeszcze więcej. Amunicji. Moi drodzy, poznajcie żarłoka. Jest to unikatowa wersja karabinu R P siedemdziesiąt cztery M, którą możecie zdobyć w Rostoku, w lokacji o nazwie Wyjście z przejścia podziemnego. Po wejściu do widocznego tunelu będziecie musieli dotrzeć do grupy stalkerów. Obok nich na ścianie znajduje się wajcha, którą będziecie musieli przełączyć. Następnie udajcie się do ostatniego pomieszczenia ze schodami po lewej stronie i wejdźcie na samą górę. Na miejscu zauważycie, że otworzyły się te ciężkie metalowe drzwi. W pomieszczeniu za nimi znajduje się nasza perełeczka, czyli żarłok. W czym jest lepszy od standardowej wersji? Już na starcie ma zamontowany celownik kolimatorowy, ale największą różnicę robi ten ogromny magazynek, który pomieści aż pięćset naboi.
Ile kurwa?
Minusem tej konstrukcji jest waga, która wynosi ponad dziewięć kilogramów.
Matko Boska.
Także przygotujcie odpowiednio dużo miejsca w ekwipunku. Gapisz mi się na magazynek?
Zerknąłem tylko.
Z taką ilością naboi będziecie w zonie niczym Rambo albo Terminator i ubijecie każdego mutanta pod warunkiem, że najpierw w niego traficie. Dajcie znać w komentarzach, która wersja tego karabinu bardziej przypadła wam do gustu.